Każda firma zatrudniająca co najmniej 25 pracowników ma ustawowy obowiązek zatrudnienia 6% pracowników z niepełnosprawnością. Jeśli wskaźnik zatrudnienia osób z niepełnosprawnością wynosi poniżej 6%, firma jest zobligowana dokonać wpłaty do PFRON. W Polsce mamy najniższy w Europie wskaźnik zatrudnienia osób z niepełnosprawnością. Czy zatrudnienie tych osób to dla pracodawców wciąż labirynt przeszkód, barier i stereotypów? W 2021 roku firmy w Polsce wpłaciły do PFRON ponad 5 miliardów złotych. Wysokość wpłat do PFRON rośnie z kwartału na kwartał. W czerwcu 2020 roku wpłata wynosiła 2167 zł i 24 grosze. W czerwcu 2021 roku wynosiła już 2309 zł i 55 groszy, zaś w czerwcu 2022 roku wynosiła 2534 zł i 62 grosze. Przykład. Firma zatrudniająca 500 pracowników i niezatrudniająca pracowników z niepełnosprawnością wpłaca do PFRON ponad 900 tysięcy złotych rocznie. Czy warto wpłacać rocznie kilkaset tysięcy, czy nawet kilka milionów złotych do PFRON? Czy nie lepiej zatrzymać te środki w budżecie i dać pracę osobom, które mają więcej przeszkód do pokonania na swojej drodze?
Część osób z niepełnosprawnością zamieszkuje małe miejscowości, bez możliwości znalezienia pracy. A nawet gdyby była taka możliwość, to stan ich zdrowia nie pozwala na pracę w formie stacjonarnej bądź hybrydowej. Bariery architektoniczne to wciąż temat rzeka. Rozwiązaniem tej sytuacji jest telepraca bądź praca zdalna. Da się? Wszystko się da, jeśli tego bardzo chcemy. Korzystając z usług DASIĘ, wymieniona wcześniej firma licząca 500 pracowników nie zapłaci wpłat do PFRON, a rocznie w budżecie firmy pozostanie około 495 tysięcy złotych. Zyska lojalnych i zaangażowanych pracowników. Korzyści wizerunkowe? Przecież różnorodny zespół niesie dla firm potencjał. I wreszcie świadomość, że pomagasz. Po prostu. Ile twoja firma może wygenerować oszczędności, jednocześnie czyniąc dobro? Zapraszam na stronę internetową www.dasie.info. Pomagaj i nie płać PFRON. Maciej Lewandowski, założyciel Agencji Pośrednictwa Pracy DASIĘ Sp. z o.o.